Witam was wszystkich bardzo serdecznie w Minecrafcie Diament i Złoto. Tak, em, pokażę wam, co dzisiaj zbudowałam. Czy no nie dzisiaj, tylko na przestrzeni wielu, wielu mm, tygodni, wręcz miesięcy. Trochę mi to tam zajęło, ale myślę, że będzie ładnie, tak? Nie jest jeszcze oczywiście to wszystko wykończone, ale jak widać widok z okna, no, na razie jest ładny. Tak, y, tam jest kamienna wieża. Y, taka pseudo <laughs> wieża. Ponieważ na razie ona służy mi jako taki pseudo drogowskaz do domu, no i oświetlała troszeczkę teren. Jednak ją będę przebudowywała na bardzo piękną wieżę, tak, prawdziwą wieżę. Tak, tu widzicie jest morze, tam kaktus. I księżyc wchodzący. Tam może najpierw się prześpimy. Tak, no. Dobrze, już idziemy. Tak, tak wygląda <laughs> moja na razie przepalarnia, tak, tak zwana. No i tutaj mamy craftbooka oczywiście, tak? No o. Trochę bida u mnie na razie, ale to nic. Na górze, po schodkach mamy magazyn. Oczywiście nie jest on w pełni jeszcze tutaj rozwinięty. Yy, tak, o właśnie. Nie jest on jeszcze do końca rozwinięty. Tam widzimy meduzę, a to już idę tam wam pokazać. Piękne widoki mam z okien. Nie takie piękne, jakby się chciało mieć tak naprawdę, ale przyznam, że są moim zdaniem bardzo ładne. Tak, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim ogródku. Huhihi. <clears throat> Tak, tu rośnie zboże, jak widać, a tu marchewki. Wzięte z wioski N P C, które jest gdzieś tam ło. Tak, to jest mój ogródek z drzewami, które się rozrosły bardzo ładnie. Mam przy sobie? Nie, nie mam siekierki. Trudno. Tak, po tej stronie brzozy rosną, po tej dęby chyba. Tak, tu jest hodowla trzcin. No właśnie. Y, tu hodowla dyń. A tu rosną sobie kaktusy. I tu mam schodki. Hopla, hopla. Mm, oczywiście to będę jeszcze rozbudowywać. I to jest taki pseudoporcik. Oczywiście to wszystko będę rozbudowywać. Majstrować przy tym, no i robić jeszcze inne różne rzeczy, tak? No. To ja sobie może zbiorę to? Tak? No.
Właśnie. Hops, hops. Jeszcze po to idziemy. Tak. No właśnie. Przy okazji zbiorę tą jedną trzcinę, no gdzie hops. Dobra, te drzewa chyba na razie zostawię. To długo by zajęło, ale pójdziemy po marchewki. Tak, bardzo dużo marchewek wyrasta z tego wszystkiego. I powiem wam szczerze, to dosyć dużo jedzenia daje, więc no opłaca się mieć te marcheweczki. Zwłaszcza, że nie tylko one są do jedzenia. Tak. A co, nasionka nie dali? Nie dali. O. Chamstwo. Tylko tyle? Nasionek? No nie żartuj ta. Co, znowu mam niedobór ziarenek, czy co? No nieważne. Skoczymy zaraz po ziarno, ile mam. Tak, są ziarenka. Idziemy je zasadzić. Tak nie może być, że nie mam ziaren. Co to jest? Tu jest? Nie ma. Przy okazji jeszcze jedną marchewkę dorwaliśmy. Tak, no właśnie. Mm. Hop. Zaraz wam pokażę trochę terenu. Tylko najpierw odłożę rzeczy. Idziemy. Dom jest, nie jest jeszcze w pełni zbudowany. O właśnie, ta wieża, o której mówiliśmy. Yy, nie jest jeszcze w pełni rozbudowany, ale tak mniej więcej o tako się prezentuje z tej strony. <laughs> Dziwnie, pewnie, ale mnie się podoba. Tu jest moja kopalnia, która wiecie, wow, aż na sam dół, tak, aż do e, skały macierzystej, do bedrocka. No, przyznam szczerze, że tam bardzo dużo można znaleźć różnych surowców. Nie tylko na poziomie, w których zazwyczaj można znaleźć, tak. <clears throat> No, nie klatkuj mnie, dobra? Tu mam jeziorko bardzo ładne. Tu jest pustynia. Tam gdzieś dalej jest dżungla, a tu mam biom zimowy. Tu mam taką kotlinkę. Tak, zaraz wam pokażę dokładnie. Bardzo piękne to są tereny. Aż po prostu, no nie wiem, byłam zaszokowana, że takie coś może wygenerować mapa. Tak, właśnie taka kotlinka. Bardzo ładna, moim zdaniem. Bardzo. No, to też widać. Yy, tam jest chyba jaskinia, z tego co widać, yy, ale nie mam Optifine'a, więc nie przybliżę sobie. Tak, hops, hops.
No. Hopsaj tam, no. Hop, hop, hop. Tak, tu są owce terrorystki. Na takiej łące kotlinkowej wręcz. Tu dalej się ciągnie biom zimowy, a tam zaraz jest pustynia znowu. Szczerze mówiąc, yy, <laughs> nie wiedziałam, gdzie mam postawić mój dom. Więc po prostu wybudowałam go na wodzie, bo uznałam, że zawsze mogę się rozbudować. No, a nie, nie bardzo mi się chciałoby wyrównywać ten cały teren, żeby wszystko bardzo ładnie wyglądało. Więc stwierdziłem, że tak naprawdę, no, pff, przyda mi się, no kurde. Więc woda będzie bardzo użyteczna. Tak, mam zamiar bardzo kreatywnie to wszystko robić. Jednak seria została nazwana pff, Złoto, Diamenty i Złoto. No, może tak dziwnie dla was to. Ale Madzia, e, moja pff, siostra, kuzynka, tak jakoś tak, tak by nazwać to, e, prowadzi serię Minecraft z kreatywnością, więc już zajęła sobie tą nazwę. E, tak, tu bardzo fajna góra jest, piaskowa taka, z piasku. I dżungla, o której mówiłam, tak. W której można się za... W której można zabłądzić, tak. No. Dobra, sprawdzimy, co tam jeszcze jest i będziemy wracać i kończyć odcinek. Bo nie przewiduję, żeby to było zawsze długie. Ja coś tam zbuduję, pokażę, jak to działa, jak to wygląda, co jak znalazłam, odkryłam i tyle. Tak myślę. No, chyba że coś ciekawego znajdzie się. No o, tu mamy właśnie tak bardzo fajnie dżunglę zrobione. Czy ja słyszę kurę? Nie wiem, ale to było dziwne. <laughs> Dobra. Tak, kakałko sobie rośnie. No, w końcu w sumie dodali coś pożytecznego. Zamiast tylko w skrzyniach od mob spawnerów znajdować te kakao, gdzie nie zawsze można było przez to robić ciastka i ciasta, czy tam kij wie co jeszcze. A teraz można zająć się produkcją wszystkiego i można zostać cukiernikiem dosłownie. Tak. Hmm.
Dosłownie cukiernikiem, no bo placek dyniowy i tejner, ała. Robić, no to chyba nie jest takie złe. Jeżeli odnalazłabym na przykład yy, pust- świątynię pustynną albo świątynię dżunglową, to mm, nie zwiedzałabym jej bez nagrywania tego, ponieważ uznałabym, iż yy, byłoby ciekawsze, gdybyście widzieli na przykład, jak wybucham razem ze skrzynkami, bo popełniłam jakiś błąd albo zginęłabym od czegoś tam. I uznałabym, żeby, że to byłoby <laughs> dla was śmieszniejsze. Tak, bardzo ładnie. Śliczną mam okolicę. Yy, nie wiem, czy da się tu jakoś seeda wpisać, czy coś. A właśnie, macie seeda. Wzięłam losowe liczby, żeby nie było. Tak, losowe liczby. Eee, aha, tam. <laughs> I po prostu wpisałam tak na oślep wręcz, że nawet podarłam sobie karteczki, napisałam liczby i losowałam, jakie mają być liczby. W moim przypadku bardzo dużo wystąpiło jedynek. Coś mam chyba szczęście do jedynek. No właśnie. Ej, no czemu nie zamknięte? No. Dobrze, więc ja się tu będę z wami żegnała. Mm, z widokiem na... Aha, jeszcze z tej strony pokażę. Tak, z widokiem na mój piękny domek. O właśnie, ślicznie wygląda, po prostu ślicznie jak dla mnie. Więc ja się z wami żegnam. Yy, dziękuję wam za obejrzenie tego. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, cześć i pa pa!